Głos zabierze pan poseł Łukasz Kohut. Jedna minuta.
Dziękuję, Pani Przewodnicząca, Pani Komisarz. Ta historia wydarzyła się w ubiegłym tygodniu w Polsce. Po północy grupa Kurdów została zatrzymana przez Straż Graniczną. Migranci deklarowali, że chcą ubiegać się o ochronę międzynarodową, jednak zostali wywiezieni, odepchnięci w kierunku lasu po białoruskiej stronie. Temperatura przy gruncie oscylowała wokół minus 5 stopni Celsjusza. Wśród migrantów była czwórka dzieci: Alaa, Awin, Aland i Jwanko. To putinowskie okrucieństwo i putinowska zagrywka, którą niestety rząd PiS legalizuje. Po pierwsze, to postępowanie niehumanitarne. Nikt nie powinien być pozostawiony na pastwę losu w zimnym lesie, w szczególności dzieci. Po drugie, to postępowanie nielegalne, niezgodne z Konwencją Genewską, Europejską Konwencją Praw Podstawowych i z polską Konstytucją. Określenie pushback jest eufemizmem, który nie oddaje cierpienia zmarzniętego i przerażonego człowieka w ciemnym lesie. Tortury na granicy polsko-białoruskiej muszą się skończyć. Potrzebna jest pomoc międzynarodowa. I powiem to kolejny raz na tej sali. Polska to nie PiS. I zgadzam się z panią komisarz. Szczelne granice Unii tak, ale pomoc humanitarna tym bardziej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.